Kim jest intelektualista? Czy w ogóle ktoś taki istnieje? Czy to jest kwestia Yeti, to znaczy każdy o nim słyszał, ale nikt go nie widział? W sytuacji polskiej to jest zasadne pytanie, czy w ogóle można mówić o takiej grupie społecznej jak intelektualiści. No, wiemy, że raczej w Polsce przyjęła się kategoria inteligencji. Ona jest tą właśnie grupą społeczną, warstwą czy klasą wręcz, prawda, która jest wyodrębniona. Natomiast intelektualistów poszukujemy i próbujemy to jakoś zdefiniować. I to jest celem naszej konferencji. Pytanie, czy to w ogóle jest sens o tym mówić, czy taka grupa w ogóle istnieje.
To jest oczywiście podane w bardzo ostrych alternatywach, ale chodzi tu przede wszystkim o pewien istotę właściwie funkcjonowania intelektualisty w życiu publicznym, jego rozdarcie między z jednej strony taką czystością, kulturą czystą, a z drugiej strony między zaangażowaniem właśnie politycznym i powołanie apostazja to jest takie, no, właściwie pokazanie w ostrych barwach takiego podejścia do pewnej misji, roli społecznej, którą intelektualista sprawuje i tego, czy on rzeczywiście ma takie powołanie wejścia na to forum życia publicznego i no, w naszym imieniu w jakimś sensie podnosić ważne, ważne idee zabierania głosu w dyskusjach o charakterze politycznym, moralnym, jakimś światopoglądowym, ideowym, czy raczej dzisiaj w takim kryzysie świata cywilizacyjnego, przy nowych technologiach, przy no jednak pewnej dewaluacji humanistyki, czy czasem rezygnuje z takiej misji, rezygnuje z tej roli społecznej i czy czasem staje się raczej takim biernym tylko obserwatorem, nie wyjaśnia tej rzeczywistości, a raczej wchodzi w taką rolę troszeczkę bardziej eksperta tylko i komentatora, tłumacza co najwyżej gdzieś w telewizji, ale nie przekłada się to dokładnie na zaangażowanie i na tłumaczenie, czy na zmianę tego świata przede wszystkim, na próbę jego jakiegoś kształtowania, prawda? Tylko raczej biernego opisu.
Intelektualistów się nie kształci, prawda? Żeby sobie zasłużyć na miano intelektualistów, no to trzeba być naprawdę człowiekiem wykształconym, no ale to jest dużo, dużo więcej, prawda? To trzeba być naprawdę osobą zaangażowaną społecznie, osobą publiczną i osobą, którą ktoś chce uznać za autorytet. To trzeba być prawdziwym autorytetem. Bez tego to trudno mówić o tym, że się jest intelektualistą.
Jest kilka możliwości. Można zapisać się do mnie na seminarium magisterskie, bardzo ciężko pracować, na przykład zacząć od przeczytania wszystkich moich publikacji i przyjść z listą wątpliwości do mnie na dyżur. I jeśli ta rozmowa wykaże pewną siłę charakteru, pewien temperament intelektualny, to można iść swoją drogą. Inna ścieżka jest taka, wybrać jakiegoś wybitnego myśliciela, który nie był twórcą czysto akademickim, który angażował się w spory publiczne. Przeczytać wszystko to, co on zrobił, zastanowić się nad jego błędami, potknięciami i pomyśleć, Wejdę na ramiona tego olbrzyma i może dzięki temu będę w stanie spojrzeć dalej nawet niż on. Nie dlatego, że jestem od niego wybitniejszy, tylko że skorzystam z jego dorobku. Więc ścieżek takich jest kilka. Ja kiedyś tę radę, żeby przeczytać wszystkie dzieła kogoś i zobaczyć mieliznę jego myślenia i pójść dalej, wyczytałem w tekście Krzysztofa Morina, wybitnego matematyka czy fizyka, i w swoim rozwoju intelektualnym kilka razy tą radę stosowałem.